Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem gospodarczym. Trochę tych produktów e, zużyłam, trochę tych pustych opakowań nazbierałam, także zapraszam Was do oglądania. Jak tak teraz patrzę na te produkty, które mam tutaj przed sobą, to oglądając ten filmik moglibyście sobie pomyśleć: Matko Boska, ile ona musi robić prania. Także e, na wstępie Wam powiem, nie, to wcale tak nie jest. Ja po prostu e, jestem osobą, która nie potrafi mieć e, otwartego jednego opakowania, zużyć go do końca i dopiero wtedy otworzyć następne. Nie, ja muszę mieć otwartych sto pięćdziesiąt e, płynów do płukania, em, trzydzieści opakowań kapsułek do prania i tak to u mnie wygląda i ja po prostu je e, zużywam jednocześnie i tak jednocześnie je e, wykańczam. Także to tylko tak e, na wstępie <laughs> i już e, zaczynamy i może zacznę już od tych produktów e, piorących. I pierwszym produktem jest uniwersalny płyn do prania, płyn żel do prania marki Love Nature. Um, I to jest na bazie um, produktów roślinnych, składników roślinnych. On jest w osiemdziesięciu pięciu procentach um, pochodzenia naturalnego, składniki pochodzenia naturalnego, e, nietestowany na zwierzętach. Mm. Powiem tak, moim zdaniem on nie jest wart um, ceny, jaką kosztuje, bo on kosztuje chyba około pięć euro. Um, sam w sobie, jak się go otworzy, pachnie dość przyjemnie, pachnie dość świeżo. Niestety on nie daje tej świeżości um, praniu. Um, to pranie nie pachniało jakoś e, mega super. No nie, nie. Moim zdaniem nie, on nie jest warty polecenia. Jakoś nie, nie zrobił na mnie wielkiego wrażenia. Bardzo mi przykro. Okej. Następnie mam kapsułki mm, do prania marki e, Spie i to są Power Caps um, do prania kolorowego.
Kapsułki dość przyjemne. Pranie ładnie pachniało. Mm, no tutaj y, nie mam co narzekać, bo naprawdę były dość y, fajne. Ale kapsułkami, które u mnie lepiej się sprawdziły, jak te poprzednie, są kapsułki e, marki e, Weisser Riese i to są uniwersalne, podwójne em, kapsułki aromaterapii i to jest o zapachu lotosa i białej lilii. One pachniały przepięknie. Te kapsułki pachniały przepięknie już po otwarciu tego opakowania i e, pranie samo w sobie też no, miało dość przyjemny zapach. Także z tych byłam bardzo zadowolona i um, tych kapsułek kupiłam chyba dwa albo trzy opakowania. Także są naprawdę, naprawdę świetne. Ok, następnym produktem, a dokładnie powiem tak, um, dwa produkty tej samej serii, tej samej marki. Um, ja je przedstawiałam w którymś haulu. Ja je kupiłam z tego względu, że była ta możliwość darmowego przetestowania, czyli kupujemy produkty, wrzucamy zdjęcie na podaną stronę internetową Paragonu, podajemy nasze dane bankowe i dostajemy pieniążki z powrotem na konto. I mowa tutaj o em, produktach marki Lenor i tutaj jest e, płyn do prania i płyn do płukania. Em, I zapach jest em, ametyst, kwiatowy sen, coś w tym stylu. No przepięknie pachnie i to kombi było po prostu świetne. Pranie pachniało długo, długo, długo. Ym, no naprawdę pachniało przepięknie. No bardzo, bardzo chętnie sięgałam po te produkty, e, wstawiając pranie. Były naprawdę, naprawdę świetne. No i tutaj em, mam przed sobą e, moich ulubieńców, em, czyli płyny marki em, Vernel. Mam dwa te takie e, normalne aromaterapii. Em, ten mi się bardziej podoba, ten ładniej pachnie, ale ten też, ten też e, dość przyjemnie e, pachnie. One są na bazie chyba olejków, tak mi się wydaje. I naprawdę są przecudowne. I one są i zostaną moimi ulubieńcami. Naprawdę. Ja jestem z nich bardzo zadowolona, za każdym razem po nie sięgam.
No po prostu są wspaniałe. I mam również dwa płyny, również marki Vernel. I to są te, które ja <laughs> nazywam tymi luksusowymi. One są po prostu bardziej perfumowane. I to jest ta seria Supreme. One też dość pięknie pachną i one naprawdę pachną takimi luksusowymi perfumami. Naprawdę um, przyjemnie pachną. Pranie po wypraniu e, pachnie bardzo długo. No tak jak mówię, no te płyny Vernel to są moje, moje ulubione i ja najczęściej po nie sięgam. Tutaj mam jeden płyn marki Vernel, który niestety okazał się u mnie um, kitem, bublem, no tak mogłabym to nazwać. Um, tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. To jest Vernel Naturals, bez silikonów, bez um, substancji koloryzujących. Um, I tutaj mamy o zapachu piwoni i białej herbaty. I nie wiem, czy ta biała herbata mi tutaj tak przeszkadzała, ale niestety to pranie nie pachniało. Wręcz przeciwnie. Miałam wrażenie, że to pranie, po wyciągnięciu tego prania z pralki miałam wrażenie, że pralka jest brudna. Że mam niedoczyszczoną pralkę, bo to pranie tak pachniało, jakby pralka była niedoczyszczona, a u mnie jest to no, niemożliwe z tego względu, że ja przynajmniej raz w miesiącu e, włączam program czyszczący i dokładnie szoruję pralkę, także no niestety to miało miejsce za każdym razem przy użyciu tego płynu i no doszłam niestety do wniosku, że ten płyn jest winny, to jest winowajca. No i niestety nie sięgnę po niego kolejny raz. Ja niestety robiąc zapasy tych płynów kupiłam ich kilka, no i po prostu je zużywałam, no i muszę jeszcze zużyć, ale no robiąc zakupy nie sięgnę po nie ko-, po raz kolejny. Fajnie, że jest ta um, chęć robienia tych produktów naturalnych, no niestety ten się u mnie e, zupełnie nie sprawdził. Ok, ostatnim produktem e, piorącym jest, są to po prostu chusteczki.
Wyciągające um, brud i kolory marki Denkmit. One po prostu są, um, zapobiegają, zapobiegają przefarbowaniu się e, prania. Kiedy na przykład e, robimy pranie mieszanie, mieszane, no to wtedy wrzucamy tą chusteczkę i nie musimy się bać, że no, pranie nam się zafarbuje. U mnie to nie ma miejsca z tego względu, że ja pranie sortuję, robiąc pranie, sortuję to pranie. Niestety mój Marvin robi pranie mieszane i jemu się to bar- bardzo często zdarza, że wrzuca po prostu um, jasne kolory z ciemnymi, no i um, dostał um, te chusteczki. <laughs> Wsadziłam jemu w dłoń. Człowieku, robiąc pranie, wrzucaj je proszę za każdym razem, bo ja nie mam ochoty na, nie mam chęci na przefarbowane pranie. Także no, one się też całkiem świetnie sprawdzają. One są niedrogie, a naprawdę też działają tak, jak działają głównie te droższe chusteczki. Ok, następnymi produktami, które zużyłam, są um, nawilżane chusteczki uniwersalne, y, po prostu chusteczki do y, powierzchni. Te pierwsze są marki Denkmit i one są o zapachu y, arbuza. No, one są dość przyjemne, ja je głównie używam w kuchni. Drugimi chusteczkami nawilżanymi również do powierzchni są chusteczki marki W pięć. Ta marka jest chyba dostępna w Lidlu, jak dobrze pamiętam. One są o zapachu cytry, cytryny. Te chusteczki kupił mój Marvin, będąc na zakupach. No, zauważył, że jest taka mega paka, jest tylko chyba pięć opakowań tych chusteczek było. I do tego było, był jeszcze ten taki box plastikowy. Także um, zakupił. One też się całkiem świetnie sprawdzają. Chociaż muszę przyznać, że te z marki W pięć szybciej wysychają jak te marki Denkmit. Ok, następnie mam również marki W pięć i to jest po prostu um, odkamieniacz, e, produkt czyszczący kamień, osad z kamienia. Um, Ja już kilka razy powtarzałam, że my mamy problem z twardą wodą. No i u nas się niestety ten kamień dość szybko osadza i dość często musimy właśnie używać takich produktów um, usuwających osady z kamienia, takich odkamieniaczy. Ten się całkiem dobrze u nas sprawdza. Naprawdę muszę przyznać, że jest um, to produkt jeden z tańszych, a jeden e, z lepszych. On się naprawdę u nas całkiem, całkiem świetnie sprawdza. Ok, kolejnym produktem jest um, po prostu mm, nabłyszczacz, płyn nabłyszczający do zmywarki. I to jest marka Somat. Ja osobiście do swojej zmywarki takiego płynu e, nie potrzebuję, ale e, no mimo wszystko wlewam, żeby te naczynia e, no nie miały żadnych zacieków. Po prostu używam go zapobiegawczo. A em, wzięłam ten płyn, skorzystałam właśnie z tej em, promocji, że można było go przetestować za darmo, bo e, głównie używam tego albo z Diema, albo z Lidla. One też się całkiem e, świetnie sprawdzają. Też e, nie ma, nie ma na tych naczyniach e, zacieków. No ale tak jak mówię, ja z niego skorzystałam z tego względu, że była ta promocja. Też całkiem świetnie się sprawdził. Ok, następnie mam marki Airwick i to jest wkład do odświeżacza elektrycznego. I to jest Mystical Gardens, tajemnicze ogrody z dzieciństwa. Przepięknie pachniał, taki kwiatowy zapach, naprawdę cudowny. Kwiatowo-owocowy mogłabym powiedzieć. Naprawdę przecudownie pachniał. Um, no niestety muszę przyznać, że dość szybko się kończył. No ale u nas um, ten odświeżacz jest ustawiony aktualnie na najwyższych obrotach. Także może dlatego tak szybko się skończył. Ale naprawdę e, tutaj jest, że do siedemdziesięciu dni. Um, nie, to nie było żadne siedemdziesiąt dni. Ja nie wiem, czy to było dwadzieścia dni. Także um, no, szybko się skończył, ale przecudownie pachniał. I następnym odświeżaczem jest odświeżacz do tekstyliów e, marki Febreze i on jest na bazie wody. Um, ja go głównie używam do firanek, do um, wielkich pluszaków mojego dziecka, których niestety nie jestem w stanie wrzucić do pralki, do odświeżania kanapy. On naprawdę przyjemnie pachnie, taki przyjemny, świeży zapach.
Ten zapach utrzymuje się dość długo i naprawdę ja jestem z niego zadowolona i szczerze mogę go polecić. Okej. Kolejnym zużytym produktem są to magnetyczne chusteczki do kurzu marki Swiffer. I no, to są po prostu chusteczki do kurzu, do ścierania kurzu. One mają ten, ten kurz przyciągać jak magnes. No, one u nas się świetnie sprawdzają. Ja je używam przynajmniej raz w tygodniu, kiedy właśnie robię takie porządki, kiedy ten kurz ścieram. One naprawdę wyłapują ten kurz i ten kurz zatrzymają, zatrzymują w tej chusteczce. Ja je bardzo lubię, często po nie sięgam, szukałam tańszej alternatywy, nie znalazłam. Jeżeli Wy znaleźliście, to chętnie dajcie mi znać w komentarzu. No póki co zostaję przy tych, one się u mnie najlepiej sprawdzają. Okej, ostatni, nie, nie ostatni produkt, tutaj jeszcze leżą obok. <clears throat> Także następnym produktem, który zużyłam, jest to um, produkt do czyszczenia dywanów. To jest dokładnie taka pianka marki um, Vanish. Um, ona wyciąga plamy z dywanów, ale nie wyciąga głębokich plam i nie wyciąga tych plam um, no, ciężkich do usunięcia, jak po czerwonych sokach, czy um, no coś w tym stylu. Um, no tutaj niestety ona się nie sprawdziła. Fakt faktem, jeżeli są takie lżejsze plamy na dywanie, no to ona um, je wyciąga, um, odświeża ten dywan, ale um, jakiejś furory ona nie zrobiła. No i chyba wolę taki um, klasyczny proszek do czyszczenia dywanów. Raczej nie sięgnę po raz kolejny po tą piankę. Ok, następnie mam mm, zawieszki do toalet e, marki W C Frisch. I tutaj mam jakąś em, edycję limitowaną, a tutaj mam e, klasyczne.
One są po prostu, um, to są te barwiące wodę na niebiesko. Ładnie pachną, odświeżają. Mm. Ja po nie dość często sięgam. Ja właśnie, jeżeli sięgam po te zawieszki, to głównie z tej marki W C Frisch. One się u nas naprawdę naj-, najlepiej sprawdzają. Ja jestem z nich zadowolona i um, jestem w stanie je polecić dalej. Ok, i już ostatni produkt. Zużyłam um, kapsułki, tabletki do e, zmywarki Fairy Platinum, Platinum All in One. Tutaj mamy e, sto dwadzieścia pięć kapsułek. E, ja już mówiłam, że tutaj w Niemczech e, nie jestem w stanie znaleźć kapsułek merki, mar-, merki, marki Fairy. Em, wszędzie widuję e, płyny do mycia naczyń, ale e, z kapsułkami jeszcze się nie spotkałam, dlatego za każdym razem jak jestem e, w Polsce, to w Biedronce e, kupuję tą dużą pakę i ta duża paka wystarcza mi na trzy i pół, cztery miesiąca, no coś w ten deseń i one się u mnie e, sprawdzają najlepiej, ja jestem z nich e, najbardziej zadowolona. Także moi drodzy, to były wszystkie produkty w tym denku. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa!